Cześć kochani, z tej strony Madzia, zespół Piękni i Młodzi. Chciałabym kilka słów powiedzieć do Was odnośnie sytuacji, która mi się przydarzyła drugiego dnia świąt, o której już doskonale wiecie. Po pierwsze, bardzo Wam dziękuję za wsparcie, za mnóstwo wiadomości, mnóstwo komentarzy, za to, że jesteście ze mną i wspieracie mnie. Dziękuję wszystkim portalom również, które dzwoniły, piszą i tak dalej. Jedna rzecz mnie tylko trochę niepokoi. Bardzo Was proszę o to, żebyście nie używali agresji w komentarzach, nie wypowiadali się w taki sposób. Ja rozumiem, że emocje ponoszą. Ja sama nie mogę dojść do siebie jeszcze po tej sytuacji. Cały czas jestem roztrzęsiona. Ale naprawdę, bądźmy mądrzejsi, bo mnie ta agresja spotkała, więc nie odpowiadajmy w taki sam sposób. Ja Wam obiecuję, że ja tę sprawę załatwię tak jak trzeba, czyli prawnie. Nie będę w stosunku do tej osoby stosowała absolutnie żadnej agresji i o to też Was proszę. Wszystko będzie załatwione. Jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście razem ze mną.